Cześć Tomek.
Witam. Cześć.
Maj, a tu jeszcze robota w polu.
No to już jest końcówka, wiesz. No to jednak kukurydza będzie, wiesz. Jak już nasiona są zainwestowane.
A. Ale co, to siejesz teraz tym? Nie.
Nie. Ja uprawiam, wiesz, bo tu jest wał, jest kultywatorek.
A, bo tu jeszcze jest ta bronka. Bo to jak się nazywa to?
Tu masz to?
To jest bron.
Wałek strunowy.
Bo to nie jest brona.
Nie, to jest wał strunowy, kultywatorek, nie? I masz wał pakera z tyłu, no.
Pakera.
I on tako, taką robotę robi ten wał. Jak widzisz, jakby było przebronowane, nie?
Nie, nie, no ładnie to wygląda, żeby ten siewnik tutaj nie miał problemów, nie?
No. I wczoraj był siany mocznik, wiesz?
A to tym bardziej, żeby się nie ulotnił.
A i teraz zmieszać to z ziemią. No nie wiem, za dwa dni. No tak gadaliśmy, ma ktoś przyjechać tutaj siać, wiesz? No, kukury... kupiłem ten Suprofos, piątkę, nie? To tu mocznik poszedł, a Suprofos pójdzie ee, tam w siewnik od razu, nie? Bo tam jest podsiewacz nawozu, dawkowanie, podsiewacz nawozu, że idzie tą samą, tylko głębiej chyba idzie ziarko, płytej idzie nawóz, albo odwrotnie, nie, nie powiem ci.
A dawkowanie. Że każde ziarko od razu ma swój, swój, swój zasobnik.
Blisko, blisko, tak, blisko idzie.
Nie, że gdzieś tam, nie wiadomo gdzie.
Nie, blisko ziarka jest nawóz, że zaraz, zaraz ciągnie, wiesz?
No bo nie może być przy samym, bo spali, nie?
Nie, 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 przy samym ziarku nie może być, musi być kawałek od. Na różnych głębokościach idzie, wiesz?
Czyli bardzo precyzyjnie ten nawóz.
No tak, wiesz, jest wykorzystany, nie?
Nie no, dla każdego ziarka ma dawkę ustawioną.
Mocznik, mocznik to tak rozsiałem tu, wiesz, na opak, jak to się mówi, nie? No na opak tak mniej więcej tak sobie policzyłem, ile jest metrów i ciach, wiesz. sto kilo mocznika tam za dużo nie było, to, to tyle dałem, ile mi zostało, nie?
No tak.
No i jeszcze pójdzie sto dwadzieścia tego suprofosu pięć w zasobnik i będziemy patrzeć, co się dzieje, czy to rośnie, czy nie.
Rosnąć będzie, oby tylko tutaj...
Mówią, że kukurydza lubi piach, no to tu jest piach, no to zobaczymy, co to, co to będzie, nie?
No tam w Krakowie, który ma tę największą ilość kukurydzy, to tam same piachy mają.
No.
Przecież.
Minus jest taki, że te osiem hektarów trzeba będzie ogrodzić na pewno, nie? I po...
Pastuchem?
Tak.
Ale co to koło da cały szczęt?
Będziemy dzwonić się dogadywać, jak to co tam będzie.
No tu jest otwarta przestrzeń, to chyba łatwo będzie to ogrodzić.
Tam jest ambona, nie? Nawet widzisz, tu jest słup. Drabinę by wziął, coś deskę położył, ze słupa by strzelał, nie?
<laughs> Znaczy ostatnio miałeś na kilku kawałkach, tam było ciężko ogrodzić.
Nie, no bo musiałbyś ogrodzić, patrz, tu jest łatwiej, bo to jest jeden kawałek i grodzisz jeden kawałek. Tutaj sobie gdzieś betonujesz skrzynkę z akumulatorem, e, z tym, z, jak to się nazywa, z pastuchem, tak? To z pastuchem i wiesz, i co jakiś czas, co tydzień przejedziesz z naładowanym akumulatorem, zmienisz, przejdziesz się, zrobisz rundę, czy wszystko jest ok, nie?
No.
I Może?
A to koło łowieckie się nie zajmuje tym? Nie, oni tylko robią.
No, zoba- no zobaczymy, pogadamy, nie?
Ale nie, bo jeżeli oni by zrobili, to oni to wtedy pilnują?
No razem wspólnie chyba będziemy musieli zrobić, wiesz?
A w ten sposób.
Nie wiem, albo jakiś, wiesz, no zobaczymy jak to będzie, bo tam posiałem groch na tej górce, nie?
A już posiałeś?
Ta, tam jest posiałem, wiesz, nie?
A tam!
To dziki, dziki tam już kurwa mają rozkosz, nie?
Wiem, na, nie na...
Wiesz, tam kurde przegryzają jak orzeszki, kurde, do, do tego, do, do solone jak do dobrego meczu, nie? Jeszcze piwo im postawić, <laughs> kurde, żeby się napiły. Wiesz, jak te dziki są teraz, nie?
No wiem, wiem, one...
One lubią w mieście żyć, lubią popcorn, nie? Pójdą blisko kina, ludzie nie zjedzą popcornu, rzucą, one idą, pogryzą se popcornu, wszystkiego.
No po śmietnikach chodzą.
Tylko najgorsze jest to, że A S F, tak? W Gdańsku jakieś tam dziki złapali za A S F, to będzie teraz przymusowy taki, taki odstrzał interwencyjny.
A, że wszystkie już będą skazane na zagładę.
No wiesz, będą musieli trochę zmniejszyć populację, bo naprawdę jest bardzo dużo. Ja myślę, że jest dużo, ktoś myśli, że jest mało, nie? Kiedyś było troszeczkę inne rozwiązanie, bo jak P G R-y padły, nie było mięsa w sklepach, a jak było, to za duże pieniądze. Ludzie kłusowali, wyłapali te sarny, te dziki. Nie było problemu, no, nawet nikt nie wiedział, on tam mięso sobie zdobył w lesie, kotlety klepie, ziemniaków nakopał gdzieś i ten, i jakoś przeżył, tak? A teraz widzisz, czasy się zmieniły, każdy ma pieniądze, nikt nie kłusuje, nawet by się bał, a nawet mu się nie chce, nie? No i widzisz, i saren jest dużo i tak, ja tak myślę, że jest dużo dzików, nie? Chociaż odstrzeliwuje się je bardzo, bardzo dużo, ale chyba chodzi o to, że są łagodniejsze zimy i one się proszą trzy razy do roku.
O!
I dlatego jest więcej. Kiedyś było raz w roku, a teraz trzy razy do roku, nie? Jeden myśliwy tak mówi, że trzydzieści kilo lożka, trzydzieści kilogramów lożka, ona już się prosi, taka mała, nie?
A, że to, to same pokolenie nawet, z tego samego roku.
Że tak szybko. No, tak, że tak szybko, nie? Także wiesz,
Tomek, komary nas zjedzą, jedź.
zjedzą, zjedzą, jadę, chyba będzie deszcz, wiesz? Tak się chmurzy, przydałoby się trochę, bo jest sucho w takich nieckach, gdzie tam stała woda, jest mokro. Ale tak już jest sucho, wiesz?
No najlepiej, żeby popadało po posianiu.
Tak, niech czeka, ale wiesz, zobaczymy jak to wyjdzie, nie?
Ilość komarów jest zatrważająca.
Tutaj akurat na tej górce nigdy nie ma zboża, bo tu jest sam piach. Zresztą widać, co tu się dzieje. To jest żółty piasek. On nawet ziemi nie przypomina. Nie wiem, czy ktoś takie ma w ogóle pole w Polsce jeszcze gdzieś. Piasku, piaszczyste. Ale to tylko ten kawałek na szczęście, tu może, ja wiem, z pięć arów, może z dziesięć jest takie piaszczyste. Tam dalej już jest lepiej.